Panie pośle, wiele tutaj inicjatyw i takich lokalnych propozycji na wsparcie z góry trochę tej platformy, ale pan tutaj starał się zrozumieć działaczy.
Nie, oczywiście trzeba rozumieć, co jest tutaj ciekawe w tym wszystkim, że działacze mają pragnienie dobrej promocji tego swojego ukochanego miejsca, Limanowszczyzny, no i chcą pomocy. Wiele takich chęci, wniosków ze strony sympatyków Platformy i członków Platformy tutaj dzisiaj odebrałem, ale tak mówimy, muszą wypracować te podstawowe projekty, ułożyć je w listę rankingową i potem będziemy pomagać. Uważam, że Limanowszczyzna ma potencjał, tylko trzeba go wydobyć i trzeba się na coś zdecydować. Myślę, że samorządowcy w dużej mierze tutaj pracują dobrze, ale wyczuwałem, że potrzeba jest takich nieco większych projektów, które jak gdyby otworzą nowe horyzonty tej części Małopolski.
Włodarze różnych gmin są zaangażowani w różne projekty polityczne. Akurat tutaj samorządowcy mówili o tych swoich potyczkach, które gdzieś tam codziennie toczą. Pana zdaniem jest szansa w elektoracie od dawna zdominowanym przez tą bardzo twardą, konserwatywną stronę polskiej prawicy zdominować?
Dobrzy kandydaci, dobra komunikacja, dobre projekty. My wcale nie jesteśmy inni niż ci, którzy jak gdyby z tego, że są tylko i wyłącznie konserwatystami, robią jakąś dodatkową wartość. Uważam, że Platforma może tutaj osiągać lepsze wyniki i właśnie tu tacy rozsądni ludzie, którzy potrafią spokojnie budować projekty i je realizować potem, oni są tej ziemi potrzebni.
Chciałbym pana zapytać o organizację Igrzysk Olimpijskich w 2022 roku przez Kraków. Tutaj wspólnie ze Słowakami oczywiście ten projekt ma szansę powodzenia. Zakopane jedno, te okoliczne miejscowości, które też chciałyby w jakiś sposób zaistnieć przy tej imprezie, mają szansę pana zdaniem?
Oczywiście wszyscy na olimpiadzie, na Igrzyskach Olimpijskich Zimowych mogą tutaj zyskać i zarobić, co jest inne niż przy organizacji Euro, bo tutaj 1/3 środków na organizację, kiedy dostalibyśmy ten projekt, to wpłaca MKOL. Czy 30% to są pieniądze MKOL. Euro nie było tak szczodre. Trzeba było wszystko samemu zrobić i wszystko zorganizować. Oni tylko byli beneficjentami tego przedsięwzięcia, a my beneficjentami przekazu pewnej promocji Polski To oczywiście było opłacalne dla Polski, ale w sposób inny. A tutaj jednak 30% MKL dorzuca. Ten projekt jest realny, dlatego że to nie jest widzimisię Krakowa czy paru polityków Platformy, ale ten projekt jeszcze nigdy tutaj nie było Igrzysk Olimpijskich w tej części Europy, w Europie Środkowej. I Polski Komitet Olimpijski od 2 lat, kiedy konsultował pewne kwestie na Zachodzie, otrzymał jedną informację. Jedynym takim projektem, który może być zwycięski dla tej części Europy, to jest Kraków. Miasto, które utrzymuje się wśród 20 miast najbardziej popularnych na świecie, więc trzeba mieć to coś, żeby w ogóle wokół tego budować i na pewno Limanowszczyzna w tym projekcie może być, no, a na pewno może zyskać, bo jak przyjadą turyści do tego regionu, to będą również nie tylko odwiedzać Zakopane, Kraków, ale będą musieli przejechać i się zafascynować tymi ziemiami.
Nie od dziś pan jest znawcą i miłośnikiem sportu. Chciałem pana zapytać, czy Limanowszczyzna ma szansę na jakiś taki większy projekt sportowy? No głównie tutaj cały czas się gdzieś przewija ten motyw tych tras narciarskich.
No właśnie, niestety porażka w wyborach na wójta Tadeusza Patality w Mszanie jak gdyby zatrzymała ten projekt, który był na dobrej ścieżce, można powiedzieć. Był na dobrej ścieżce, miał poparcie wielkiego polskiego sportowca, czyli Justyny Kowalczyk, i to zostało gdzieś tam pozostawione sobą. Ten projekt wzbudzony dzisiaj jeszcze przez lokalny samorząd może być atrakcyjny dla Polski i mogą być tu trasy wybudowane. Ale tak jak mówię, musi być partner lokalny, którego po porażce w wyborach Patality nie widać.